Cześć, ja nazywam się Adam Lewandowski i witam Was w kolejnej mini lekcji poświęconej montażowi. W ostatniej mini lekcji opowiedzieliśmy sobie o 5 takich trikach montażowych, które powinien znać każdy montażysta. Więc jeżeli nie widzieliście tej mini lekcji, to lećcie ją szybko obejrzeć i wracajcie do mnie. A dzisiaj opowiemy sobie o 5 podstawowych błędach, których nie powinien popełniać montażysta. Więc lepiej o tych błędach wiedzieć, zanim zaczniecie montować. I tak naprawdę nawiązuje to do wszystkich filmów, bo mówimy tutaj o montażu filmów eventowych, promocyjnych, reportażowych, wakacyjnych czy cokolwiek. Więc są to takie błędy, o których po prostu lepiej wiedzieć. Także zaczynajmy. Ok, pierwszy błąd to za długi materiał. Powiedzmy, że montujecie film z eventu, z konferencji, która trwała, nie wiem, 6 godzin. To jest taka zasada, której ja się trzymam i którą Wam polecam, że taki film z eventu powinien trwać od 1 do maksymalnie 3 minut. I o 3 minutach mówimy, jeżeli event miał na przykład 2 dni, trwał 2 dni albo trwał 1 dzień, ale działo się tak dużo, że trzeba to wszystko pokazać. Ale generalnie ja bym trzymał się tutaj w tej granicy minuta 30 do 2 minut. I już Wam mówię dlaczego. My tym filmem musimy zaznaczyć highlighty tego wydarzenia. Nie możemy zrobić 12-minutowego filmu, bo nikt tego po prostu nie będzie chciał oglądać. Więc musimy zrobić materiał, który będzie trwał maksymalnie właśnie 1 do 3 minut. I w tym materiale ja Wam powiem, jak wygląda taka segmentacja, co się dzieje w takim materiale. Na początku, jak tradycyjnie, zaczynamy oczywiście pokazaniem miejsca i na przykład recepcją. Goście przychodzą, schodzą się. Więc nie ma sensu, żeby pokazywać, jak goście się schodzą przez pierwszą minutę, bo znudzimy po prostu widza i nikt nie będzie chciał do tego materiału dooglądać do końca. Więc ja przyjmuję, że ten pierwszy segment powinien trwać tak około 15 sekund, maksymalnie naprawdę 20. I dopasowujemy nasz montaż do muzyki, bo muzyka na początku, jak wiecie, rozkręca się. I właśnie w tej takiej 15-20 sekundzie następuje ten wybuch. Zbieraliśmy te emocje początkowo, bo potem jeszcze są kolejne, ale na początku, no i chcemy, żeby coś fajnego się pokazało, więc początek nie powinien trwać więcej niż 15-20 sekund. Naprawdę, nie dawajcie tego więcej. Potem przechodźcie już tak naprawdę do meritum, czyli do samej konferencji. I pamiętajcie, my tym materiałem musimy pokazać osobom nieobecnym na tym wydarzeniu, jak tam super było i co się działo, ale również musimy po osobom, którzy byli na tym wydarzeniu, Też pokazać, jak tam super było. I to jest właśnie nasze zadanie, żeby zaskoczyć ludzi, którzy byli na tym wydarzeniu i na przykład 3 tygodnie, 2 tygodnie później oglądają ten materiał i mówią: wow, nawet nie wiedziałem, że to się tam działo, że to było, jakie to są zmiany. I pamiętajcie, nie możemy zanudzić widza, czyli gramy tymi kadrami. Nie pokazujemy 6 takich samych kadrów przez na przykład 10 sekund, gdzie osoba przemawia na scenie, tylko dajemy, nie wiem, szeroki kadr, bliski kadr, pomiędzy gdzieś jeszcze publiczność, także mieszamy to, trzymamy tą chronologię, bo to o to chodzi w filmach też eventowych, więc ten materiał robimy im krótszy, tym lepszy. No chyba że klient oczywiście zażyczył sobie dłuższy, ale pamiętajcie, lepiej, żeby film z eventu trwał maksymalnie minuta do 3 minut. Ok, drugi błąd to jest brak rytmu i dynamiki. Najważniejsze tak naprawdę, co musimy zrobić, to wybrać muzykę do naszego filmu. I powiem Wam tak, jeżeli ja na przykład montuję materiał godzina, czy 2 godziny, czy 3 godziny, to zwykle drugie tyle czasu spędzam na wyborze muzyki, bo to jest bardzo ważne. Musimy dopasować muzykę do tego, co chcemy pokazać. Musi być to dynamiczne. Nawet jeżeli to jest nudna konferencja, to da się to zrobić dynamicznie. Naprawdę, uwierzcie mi, da się to zrobić. Po prostu wtedy skracacie to i nie robicie nudnego dwuminutowego filmu, tylko dynamiczną jedną minutę highlightową. I dopasowujecie to wszystko do muzyki. I jak to w filmach z eventu, tu się to sprawdza, montujemy pod muzykę, czyli pod beat, dopasowujemy to wszystko, więc przesłuchajcie sobie muzykę, skropujcie ją, zróbcie ją w takiej długości, jaką chcecie i przejrzyjcie, gdzie są te momenty, gdzie ta muzyka wybucha, czyli wy musicie chwilę przed zebrać uwagę, zebrać emocje i potem te emocje muszą wybuchnąć. Czyli na przykład zbieracie, macie moment, gdzie są wielkie brawa, albo macie moment, gdzie jest rozdanie nagród i oni przygotowali na konferencji fajerwerki, konfetti, sztuczne ognie. No to chcecie to dać w tym momencie, żeby to się spasowało z muzyką. I ta dynamika musi się trzymać. Także pamiętajcie, wybór muzyki jest ważny i potem montujemy wszystko pod muzykę. Trzeci błąd to są przejścia z automatu. To są przejścia generatywne i przejścia, które no troszeczkę tak pachną rokiem 2010 i prezentacją PowerPoint, czyli wiecie, te takie, nie wiem, kwadraciki wygaszające się, czy nadlatujący kadr nie wiadomo skąd. Nie róbcie tego, proszę Was, nie róbcie tego. Jeżeli chcecie użyć przejść, to używajcie takie jak najmniej inwazyjne i używajcie je z głową. Na przykład, już Wam tłumaczę jak. Jeżeli macie Event i na przykład w pewnym momencie on się kończy o godzinie 14 na dworze i potem przez 6 godzin nic się nie dzieje i zaczyna się dopiero gala wieczorna. No to wtedy możecie zastosować takie przejście, bo my chcemy przekazać widzowi tym przejściem, że coś się zmienia w otoczeniu, że segment tego materiału się zmienia i teraz będzie coś innego. I te przejścia, ja na przykład z nich skorzystam i używam może 2-3 przejścia maksymalnie naprawdę na taki 2-3 minutowy film. Ja osobiście skorzystam z budowanej wtyczki od Mr. Horse, ona jest do Premiera Pro i tam niektóre te przejścia są naprawdę ok, niektóre już też są takie troszeczkę przestarzałe, ich kompletnie nie używam, ale też są takie przejścia, które sam tworzę. O nich więcej opowiem już w docelowym module montażowym w naszej akademii, także serdecznie zapraszam. Ale da się stworzyć przejścia samemu, naprawdę z dostępnych efektów w samym programie. Także pamiętajcie, przejścia są ok, ale bardzo proste i nie za dużo. I czwarty błąd to ignorowanie dźwięku. Nie może być tak, że wasz film, który trwa, ja tak jak wspomnieliśmy, już 2-3 minuty i tam jedynym dźwiękiem jest muzyka. I wiecie, przez 2 minuty jest muzyka, która jest fajna, ale ta muzyka może się w którymś momencie znudzić i nic się nie dzieje. I wiecie, dziwnie to na przykład wygląda, jeżeli na ekranie pokazujecie salę, która zaczyna klaskać. Staje 200 osób i klaszcze. Albo wychodzi prezes i zaczyna krzyczeć, że super, wow, że się spotkaliśmy. Albo jest właśnie to konfetti wybucha i widz jedyne co słyszy to w tle muzykę. Musimy dodawać te dźwięki spoza, musimy dodawać te dźwięki z sali. Jeżeli nawet nie macie dostępu do sumy, którą zwykle jest nagrywana też, wiecie, wy macie zrobić reportaż z tego eventu, ale tam też często jest ekipa, która nagrywa całość, robi taką sumę. Jeżeli nie macie do tego dostępu i na przykład nie wzięliście swoich mikroportów i nie podłączyliście je gdzieś pod głośniki, czy pod mikrofon, czy nawet pod reżyserkę, to zawsze możecie wykorzystać dźwięk z puszki, z waszego aparatu, który cały czas nagrywa. I zaufajcie mi, że teraz w dobie AI, nawet jeżeli wydaje wam się, że to źle brzmi, to jest tyle programów, jest tyle możliwości, żeby naprawić ten dźwięk, że to jest niesamowite, także korzystajcie z tego. Ale powiedzmy, że straciliście dźwięk, kamera przestała nagrywać, nie wiem co się stało, nie ma dźwięku kompletnie, z 6 godzin konferencji nie zebraliście żadnego dźwięku. To skorzystajcie z dźwięków z stoków. Na przykład z Artlista czy z Envato. To są dwie takie strony, z których ja osobiście korzystam i właśnie pod względem stokowych materiałów serdecznie Wam polecam. I tam naprawdę macie szeroki wachlarz tych dostępnych audio generatywnych, czy właśnie coś się dzieje w tle, ludzie, oklaski, naprawdę co sobie nie wymyślicie, to to tam jest. Także pamiętajcie, że trzeba to dodać. Trzeba dodać efekty dźwiękowe, jak ludzie klaszczą, jak coś się dzieje. I fajnie jest też budować te emocje nie tylko za pomocą obrazu, ale też muzyki.
Więc dźwięk jest naprawdę ważny. I piąty, ostatni błąd, naprawdę dosyć ważny, jeżeli mówimy o takim dalszym spostrzeżeniu na ten wasz projekt i materiały, to jest chaos na timeline'ie. I ten chaos może się pokazywać na wiele sposobów i może się zacząć naprawdę od najprostszych rzeczy, czyli na przykład od zgrywania materiału. Powiedzmy, że trzymacie swój materiał na dysku zewnętrznym. No i na dysku zewnętrznym macie to podzielone na rok, na miesiące i potem na projekty w danym miesiącu. I jeżeli tego nie zrobicie, tylko wiecie, wrzucicie i to odgórnie na przykład się nazywa klip. I macie potem 10 różnych odklipów i nawet tego nie wiecie. Więc pamiętajcie, że chaos na timeline'ie zaczyna się jeszcze przy zgrywaniu materiałów. Musicie dbać o to, żeby to wszystko było dobrze oznaczone, bo to jest ważne. Jeżeli na przykład potem wracacie do tego projektu po roku, bo klient chce coś zmienić i chcecie do tego wrócić, to nie będziecie pamiętać, co tam się działo i co mieliście na myśli, jak podpisywaliście ten folder fajne raz, dwa, trzy. Także zapisujcie to sobie dokładnie. Nawet jak macie tylko materiał z jednej kamery, ale jak macie materiał z czterech kamer i do tego dochodzą wam jeszcze na przykład dźwięki, sound effects, mikrofony i cała reszta, wiecie, jakieś animacje i potem wiele, wiele innych rzeczy, to to jest ważne, żeby to mieć posegregowane. I tak samo jak macie posegregowane w tym folderze na dysku, tak samo posegregowane musi to być w programie. Tam też musicie to mieć wszystko ładnie zrobione. I pamiętajcie, żeby kopiować swoje sekwencje. Czyli jak robicie surówkę, to zatrzymajcie sobie tą sekwencję z surówką, skopiujcie tą sekwencję i napiszcie montaż. Tak samo jak wprowadzacie poprawki dla klienta, to ostatnią wersję tego filmu też zduplikujcie i zapiszcie montaż filmu, poprawki, na przykład data, bo potem klient po tygodniu wróci, wy wprowadziliście poprawki do połowy filmu, a klient powie, a nie, w sumie to tam to było ok, ale zmienił tylko jedną rzecz w tamtym. Czyli nie możecie mu wysłać tego samego, co było, bo musicie coś zmienić. A nie macie dostępu do tamtego, bo na przykład nie zapisują wam się backupy tego projektu, albo macie zapisanych 200 tego backupów. No i to jest szukanie i to jest niepotrzebne marnowanie czasu. Także duplikujcie swoje sekwencje, zapisujcie wszystko. I pamiętajcie, że na przykład ten chaos w timeline'ie możecie też zlikwidować w trakcie wyboru surówki. Bo jak wybieracie sobie surówkę, to tam jest ten taki podstawowy kolor tych waszych klipów. Możecie to zmienić i możecie sobie już na tym etapie pomóc w dalszej pracy, bo możecie sobie podzielić, że materiał z recepcji będzie koloru czerwonego, potem z imprezy wieczornej fioletowy, a tutaj widzę, że ludzie klaskają, to mi się przyda, mam takie trzy klipy, oznaczę je sobie inaczej albo wstawię na wyższy tom, wiecie, na wyższy pasek. I to potem w montażu na przykład wiecie, że o, w tym momencie potrzebowałbym klipu, jak ludzie klaszczą. Więc wybieracie sobie i patrzycie, ok, Mam to tutaj, nie muszę tego szukać, nie muszę marnować teraz 5 minut i przeglądać tego materiału, który już wybierałem zresztą. Także to jest ważne. Także zapisujcie to wszystko, trzymajcie to wszystko ładnie posegregowane, a naprawdę zauważycie różnicę i zauważycie, że będzie to o wiele przyjemniejsze. Okej, i to na tyle w tej dzisiejszej mini lekcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że chociaż jeden z tych moich błędów, których ja się nauczyłem przez te ostatnie lata, Wy o nim nie wiedzieliście i teraz macie takie: wow, rzeczywiście, jak to poprawię, to coś tam się zmieni. A może niektórzy nie wiedzieli o żadnym i teraz to odmieni kompletnie ich spostrzeżenie na montaż i będzie tylko lepiej. Także jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie, że już niedługo, bo 11 maja startujemy z naszą akademią. Widzimy się na naszym webinarze. Za godzinę Wam jeszcze podeślemy, także bądźcie na bieżąco z tym wszystkim. Zaobserwujcie nas na Instagramie, na Facebooku, jesteśmy tam wszędzie. Będą jeszcze mini lekcje od nas, ale już niedługo widzimy się w docelowej akademii. Także serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Cześć!